Serdecznie pozdrowienia. Serdecznie pozdrowienia sprzed katedry w Gnieźnie. U źródła świętego Wojciecha, patrona głównego Polski. Właśnie żegnamy pielgrzymów z archidiecezji gdańskiej. Tak. Jeden autokar podjechał. I przepiękna była msza święta pod przewodnictwem biskupów dwóch, Szlachetki Wiesława i Piotra Przyborka, z okazji stulecia jubileuszu diecezji gdańskiej, stulecia z Gniezna, ponieważ arcybiskup Tadeusz Wojda musiał być na beatyfikacji księdza w Poznaniu, to pobłogosławił nas na koniec mszy świętej. I po mszy na koniec zostaliśmy rozesłani, posłani przez takie krzyżyki. Każdy pielgrzym z archidiecezji gdańskiej otrzymał takie krzyżyki z rąk kapłanów, biskupa, że jest posłany do pogan. Jak wczoraj ksiądz wikariusz, ksiądz Adam, który właśnie tu posługuje w katedrze w Gnieźnie, powiedział: Słowo Boże, które dziś jest czytane, jest do nas czytane. Do nas i my tym Słowem Bożym mamy żyć i iść do pogan, czyli nie tyle na misję od razu, ale do naszych rodzin, gdzie mamy właśnie w rodzinach różne sytuacje trudne. Tam jesteśmy posłani. I tak podziękowałam później, że jest taki naprawdę ksiądz Adam i mówiłam, takich kapłanów jak najwięcej.
Po prostu kazanie, jakie usłyszałam tu w Gnieźnie, w katedrze, to jeszcze nigdzie takiego kazania nie miał chyba żaden kapłan. Tak poruszył serce i od serca do serca, że dzisiaj czytane słowo w kościele jest do każdego z nas. Do każdego z nas właśnie dane, że mamy iść tak jak święty Wojciech właśnie poszedł do Gdańska, do pogan, gdzie niby w życiu nic mu nie wychodziło. Mówią, że ale nawet był misjonarzem, ale po jego śmierci został właśnie, powstali chrześcijanie. Kościoły zaczęli budować.
Bo ziarno, które wpadło w ziemię, wydało plon obfity.
O, fity.
Tak jak zawsze, po pewnym czasie, prawda?
I tu
A ja podzielę się z wami pewnym przeżyciem, bardzo takim wewnętrznym, osobistym, które miałem w czasie mszy świętej. Tu w katedrze gnieźnieńskiej. No, byliśmy dzisiaj jako archidiecezja gdańska. Katedra w Gnieźnie, a my w środku pielgrzymi z diecezji gdańskiej. Czyli byliśmy sami. I wszystko było w naszym gronie, chociaż był ksiądz proboszcz katedry. A obok w Poznaniu był cały kościół z przewodniczącym episkopatu, z przedstawicielami z Rzymu w czasie beatyfikacji kapłana Bożego. Ale wracam do tej myśli, że w tej katedrze gnieźnieńskiej my, Gdańsk, pielgrzymi i kapłani, no, byliśmy sami jako stulecie archidiecezji gdańskiej. I to jest ciekawe, sami w pewnym sensie. Sami w pewnym sensie. Tak to przeczułem, jakbyśmy byli my z Gdańska w katedrze gnieźnieńskiej taką kropelką, kropelką na tle Kościoła powszechnego, także na tle Kościoła w Polsce, bo obok w Poznaniu działy się rzeczy no, wielkie, episkopat, lud Boży, a my tu w katedrze Gdańsk niby sami. Czyli przyszło mi takie skojarzenie z kropelką wśród morza, oceanu, Kościoła i świata. I nie tylko my jako pielgrzymi z Gdańska, jako tacy sami na tym miejscu, taka kropelka Kościoła, ale każdy pojedynczy człowiek, każdy pojedynczy pielgrzym no, był taką kropelką. A wiadomo, że kropelka drąży skałę.
Jest pytanie, na ile ta kropelka gdańska w Gnieźnie się dzisiaj przydała Panu Bogu i ludziom. Kropelka drąży skałę. Zarówno kropelka jako pojedynczy każdy z was, jeżeli jesteś w Chrystusie, każdy z was jest taką Bożą kropelką, która drąży skałę. A Pan Jezus powiedział do Piotra, ty jesteś Kefas, skała, a ja Kościół mój zbuduję na tobie i bramy piekielne go nie przemogą. Czyli, zbierając wszystko, mamy przemożne poczucie, że po dzisiejszej pielgrzymce w katedrze gnieźnieńskiej my, Gdańsk, Kościół Gdański, no, że przyniesiemy jednak ten owoc Kościołowi, światu, ludziom, że tu stało się coś bardzo pięknego. Przyjęliśmy wielki dar miłosierdzia Bożego. No i teraz to ziarno wpadło w ziemię i ma przynieść owoce. Tak jak mówił papież Leon XIV z balkonu. Zatem przyjmijcie ducha misyjnego, przyjmijcie Chrystusa zmartwychwstałego i Jego pokój. Idźcie, idźcie do pogan, do dzisiejszych pogan. W XIX wieku, nie wiem czy wiecie, gdy żyła błogosławiona Paulina Jaricot, która wymyśliła żywy różaniec i różne sposoby pomagania misjonarzom, ona żyła we Francji, to w XIX wieku pewien biskup francuski, właśnie w tej Francji, która była niegdyś pierwszą córą Kościoła, w XIX wieku pewien biskup francuski ośmielił się powiedzieć, Francja obecnie stała się terenem misyjnym. Misyjnym. Nie ma wątpliwości, że w tych proporcjach wierzących, głęboko oddanych Jezusowi i tych, którzy są obojętni na terenie Polski, od dzieci w górę, nie ma wątpliwości, że ojczyzna nasza stoi na jakimś zakręcie, gdzie duszpasterstwo radosne, no przynajmniej powinno przejść w reewangelizację, w nową ewangelizację. Ale jeżeli wróci czas ściśle misyjny, jak u plemion w dżungli, to też nie martwmy się. Kościół wie, co robić. Dlatego święty Wojciechu, posyłasz nas takim krzyżykiem misjonarskim, który każdy pielgrzym otrzymał. Idźcie i głoście Ewangelię, czyńcie mi uczniów pośród wszystkich narodów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
I jeszcze błogosławieństwo od arcybiskupa Tadeusza Wojdy, który ksiądz biskup Piotr Przyborek połączył się telefonicznie w Poznaniu i przez telefon arcybiskup pobłogosławił wszystkich pielgrzymów.
I arcybiskup Tadeusz, i ksiądz biskup Zbigniew Zieliński, który objął Poznań niedawno.
I jeszcze
I jeszcze pewien kapłan z Rzymu, który był w czasie beatyfikacji.
oprócz krzyżyków jeszcze każdy pielgrzym otrzymał list od świętego Wojciecha. Gniezno. Witaj, przyjacielu. No. I to jest posłany. Zostaliśmy posłani. Idźcie do pogan, idźcie do swoich rodzin. Jak powiedział ksiądz Adam na wczorajszej mszy świętej.
Witaj, przyjacielu.
A po drugiej stronie jest balkon, gdzie po raz pierwszy, gdy Jan Paweł II przyleciał do Polski, tam razem z prymasem Stefanem Wyszyńskim,
Stefanem Wyszyńskim przemawiał do młodych tutaj przed katedrą.
a ksiądz prymas
Ja to pamiętam, byłem diakonem wtedy, 79 chyba.
Stefan Wyszyński powiedział: mnie tu nie ma, mnie tu nie ma.
Skromniutko, cichutko wycofywał się, a na balkonie został właściwie sam Jan Paweł II wśród młodych, oparty o balustradę. No to były czasy bardzo takie chwytające za serce nasze, polskie, chrześcijańskie. Z Panem Bogiem, szczęść Boże.
I warto być, muszę powiedzieć tak od siebie, że głębokie wrażenie, odczucie zrobił na mnie właśnie ten święty sarkofag świętego Wojciecha. Byłam pod wrażeniem, aż płakałam. Wczoraj i dzisiaj.
Zaświadczam, że Anetka płakała rzewnymi łzami.
To było niesamowite.
O życie prosiła, o życie Pana Boga, o życie.
Święty Wojciechu, módl się za nami. Niech święty Wojciech właśnie wam wszystkim z tego miejsca błogosławi i wspiera w waszych drogach życiowych. A ja akurat otrzymałam, niektórzy otrzymali taki krzyżyk, że jest krzyż, a niektórzy z rybą, znak chrześcijaństwa. Także były i takie, i takie krzyżyki od biskupa i od kapłanów, co kapłani nakładali. Więc jest całodzienna adoracja też w katedrze. Są też relikwie krwi Jana Pawła II.
I grób chyba biskupa Radzima Gaudentego.
A jeszcze jest jedna ciekawostka. Obiad był na dole, czyli przed seminarium gnieźnieńskim.
Wystarczyło dla wszystkich.
Obiad był na dole i zawsze obiad powinien być na dole, aby później po wielu, wielu schodach wejść wysoko do góry, no i spalić te kalorie. Także róbcie obiad w dolinach, a później po schodkach, po schodkach, po schodkach. I brzuszek będzie działał. Pa!
Tak, pozdrawiamy i szczęść Boże, błogosławieństwa Bożego. A tam w dole jest jeszcze, gdzie otrzymują misjonarze, którzy po roku krzyże misyjne, tu właśnie w Gnieźnie przed wyjazdem na misję. Właśnie tu w Gnieźnie u świętego Wojciecha, na takim balkonie. Jeszcze raz kurię. Święty Janie Pawle II, błogosławiony Stefanie Wyszyński, módlcie się za nami wszystkimi. Król Bolesław Chrobry. No, za 18 miesiąca będzie droga krzyżowa o godzinie 15 i w każdy piątek misyjna droga krzyżowa w Świętym Wojciechu. A chodzi o 18 dzień miesiąca, to za miesiąc, 18 czerwca o 15 z relikwiami Karoliny Kózkówny. Bo teraz była za ojczyznę droga krzyżowa w maju i towarzyszyły nam, było ponad 40 osób przyszło i towarzyszyły nam różnego rodzaju relikwie. Tym razem tam pożyczyliśmy też z parafii sąsiedzkiej Maksymiliana Kolbego, Piusa X. No i ksiądz powiedział, że jak tylko będziemy mieli ochotę, zawsze użyczy.
Z relikwii z parafii Niepokalanego Serca Maryi. Po sąsiedzku jest z Wiśliny, niedaleko Wojciecha. Towarzyszy Faustyna, święta Tereska relikwie i święty Wojciech. Także i oczywiście pominęłabym święty Jan Paweł II też szedł z nami w relikwiach. Szły jego włosy z podwyższenia krzyża z Pruszcza Gdańskiego. Też były relikwie. I później mieliśmy mszę świętą, ponieważ już wiele osób trochę było zmarzniętych, bo trochę było chłodno, to już w kościele, żeby nie zmarzli dalej, to zrobiliśmy w oratorium na plebanii tą mszę świętą. 7 relikwii nam towarzyszyło, tym za ojczyznę. A w czerwcu zapraszam dalej z relikwiami błogosławionej Karoliny o życie, o kanonizację. Szczęść Boże. Na 15. Spotykamy się na moście przy Raduni. Jeszcze pozdrawiamy tam Straż Miejską. Zapraszamy serdecznie. Może się w końcu zobaczymy. Do zobaczenia w Świętym Wojciechu. Jeszcze raz katedrę pokażę. Tak. Tam jest rynek. Służyć i dać życie pielgrzymi nadziei. Bądźcie pielgrzymami nadziei. Szczęść Boże.